Cześć! Dzisiaj Was zabieram na kemping z moją przyjaciółką Tosią. No to chodźcie ze mną.
Ale Michaśka, ty sama nie jedziesz.
No właśnie, my też jedziemy. No ale co, my się cieszymy, a ty, Michasiu?
A jak wy lubicie spędzać czas z waszymi przyjaciółkami albo przyjacielami, to zostawcie łapki w górę.
A z nami gość?
Tosia!
Uwaga, Tośka.
Cześć.
Cześć.
No, widzowie znają Tosię.
O, i coś tam, szuroburu. Tak, Tosia się przesiadła. No i teraz jadą razem. Pisały do tej pory, a teraz...
Pisałeś, no.
Tak, bo siedziały w innych autach, nie? To pisały, czekajcie, tu zerknę. I jedziemy dalej.
No jak tam, Tośka? Wakacje?
Dobrze.
Dobrze.
Dobrze mijają, nie?
No.
Za szybko. Ej, no co?
Dobra, dziewczyny, ręce. Proszę, Michaśka.
Już tylko zapinamy chrupki.
Co zacznij, poczekaj na mnie, Marzena, halo.
Żeby były bezpieczne.
A to ja też to otworzyłam te jajka.
A?
Dobra, zamknij drzwi.
Okej, proszę.
O, dobra.
Jedziemy.
Idziemy.
Okej.
W ogóle
Chrupki macie?
Tak.
tak.
I coś tam macie?
Zapięte, zapięte, o,
Zapięte nawet są.
O matko, zapięły chrupki.
widzisz. Ale ja tego nie rozumiem, że na każdej atrakcji na powietrzu trzeba mieć maseczkę.
Nie no, tego nie było, ja tego też nie rozumiem.
Czekaj, myśmy jak wyjechali?
Tam w lewo jedziemy.
No, 3, 2,
Nie, bo tu jest zakaz.
Aha, no to tu musimy jechać.
1. Teraz.
Ciekawe, co będzie.
Mario!
O, a ja mam grzybka, ja go lubię.
Pokaż. Pokaż, jak wygląda.
Ja mam grzybka.
Mario.
A co on robi?
Ale fajny.
Co mój grzybek robi?
No, to dziewczyny.
Proszę.
Ja muszę zobaczyć listę.
A Tosia co miała?
To się miała grzybka.
O nie.
O.
Grzybek lista.
To zakupy zrobione, dziewczyny?
Tak.
Impreza będzie?
Tu mam
No.
No, chrupki są.
grzybeczka.
Ach, taki grzybek mogę?
Picie jest.
I ogólnie to na przykład jest do kluczy.
A co to robi w ogóle?
Kluczy niby to jest.
To niby jest chyba do kluczy.
To jest pieczątka.
Aha.
A u mnie to jest do kluczy.
Proszę.
A to jest pieczątka, patrzcie. A ja zrobię...
Idziemy?
Stoją auta.
Jest 20:43, halo.
Berek. Berek. Nie.
Dobra, idziemy, chodźcie.
Dobra.
Co wy robicie?
A nic.
Nie gracie w berkę. O.
No. Berek. To się też liczy, jak trafię.
Kino tam będą mijaki, ale to nie zdążymy, bo jest 49.
No nie, jest już 50 w sumie.
Wow, ale ładny widok.
No ładnie.
Dobra, idziemy, chodźcie.
Ej, znowu to
Ej, musimy tędy wejść. Uwaga. To jest 17.
No to co, gdzie będziemy spać?
17.
To tu będzie 12.
Kurde, no.
Ale ładny mamy być na
Zjedz mnie, proszę, można zjeść. Gdzie jest ten pstryczek? I co? Światła nie ma. Gdzie jest światło?
O, ja tam będziemy mogli
Jest.
Zrobić imprezę.
Tak! Ej, czekaj.
Gdzie Tosia śpi z Michasią? Ej, na górze macie.
Ej, tu jest łóżko! Tu są dwa łóżka!
No to idziemy.
Ej, śpimy u góry!
No!
Dobra, chodź. Pokój.
Tak, nasz pokój! Tu jest
Chodźcie, ale
Wasza jest góra.
łazieneczka, a tu są...
A gdzie toaleta?
nie ma łazienki.
A to?
Dziewczyny pokażą, gdzie jest łazienka.
Dobra, dobra.
A ciekawe, czy jest prysznic?
Nie, jest wielka wanna szeryfa.
<laughs>
Szeryf kąpie się w wannie. O, tu powiesi.
Ooo. Dobra, to ja śpię w
Jest prysznic!
O!
łazience, ja śpię w łazience.
Nie!
Nie!
Ale czas!
Czemu nie? O, ja tu mogę spać, spoczko.
Idę prowadzić moją.
A co tu jest? Balkon.
Ja muszę sobie tylko wziąć tą walizkę.
Rano nagrasz na balkonie sobie.
Dobra.
Wow, ale czas! To się mamy blisko placu zabaw.
Tak?
No
Ej, nieźle.
ale właśnie fajnie, że będziemy spać na górze, bo ja tak nie chciałam na piętrowym.
A gdzie Tośka?
Tam też na górze.
Na górze, proszę? Ej, no nieźle.
Tośka! Jesteś?
Nie.
No jak się Marzynce podoba?
No bardzo
Pa, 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 pa.
A Michał się jak się podoba?
fajnie. Łapka w górę, Tosia, patrz.
Very good. Cześciu.
Wow.
Jaki widok, Tośka?
Widzisz, blisko, blisko koło placu zabaw, możemy od razu iść.
Fajnie. No.
No i blisko tego tam.
O, to może pójdziemy potem w nocy na ten.
Ale teraz też chcemy iść do placu zabaw.
A
No.
Ale jeszcze jest jasno, to nie.
to pójdziemy.
A macie latarki?
Nie, mamy. Idę do auta jeszcze po latarki.
Mamy. Ja mam już tu w torbie.
Dobra, to idziemy.
A co w lodówce?
Ale czy działa telewizor? Chodźcie, to zamkniemy.
Tu jest masz pilota, zobaczymy.
Ej, Tośka, ściągnij sobie buty.
Aha, jest pilot.
Nie, ja nie, bo ja zaraz wychodzę tam na plac.
To jest.
Dobra, chodźcie do auta idziemy.
Tak.
Ale to trochę zimno.
I jeszcze mamy tu u górę, nie?
Idziemy do auta? To chodźcie. Ale chłodno jest. Tu jest do auto przecież. Ale chwila. Nie, nie.
O, właśnie.
To pierwszy, ten, przy naszym aucie, przy moim, no, ten.
Przy którym? Przy twoim?
Czemuś to otwarło?
A nie wiem, ja mam tu.
O! Gierka.
Ja też mam u siebie gierkę, kotki mam
O, gierka właśnie.
Patrz.
takie.
To jakie plany na teraz?
Teraz pójdziemy na plac zabaw.
Teraz pójdziemy na plac zabaw.
Latarki są. Jedna dla jednej, proszę.
Tak. A to ja będę mieć. Okej.
O, proszę, jeszcze jedna. Kto chce?
To ty.
Ja?
Albo Tośka.
Dobra.
Ja mam. Jak ta będzie za mała, to mam
Pokaż twoją.
Taka fajna sieci.
taką Tigera.
O, ale daje nieźle.
Tigera taką mam.
Doświetla?
To miała być dla kotów, ale okazało się, że to jest latareczka.
Całkiem nieźle. Proszę. Ale co dla kotów?
No bo to miał być laser, ale się okazało, że to jest latarka.
A, nie ma latarki. Dobra, idziemy.
No.
Dobra, chodź, idziemy do domku.
Którędy wchodzimy? Tam. Nie, tu możemy.
No ostatni.
Żelki.
Rzuć!
Uwaga.
Trzy, to są pianki!
A to są pianki marshmallow.
Rzucam.
To się już jest tu.
Tu!
I ja chyba nawet mam takiego samego, myślę.
Ja już mam tu pushina. To dam.
Idziecie na dwór?
Idziemy!
No, tylko muszę się jeszcze przebrać. Ej, a my teraz bierzemy latarki?
No ja jedną mam latarkę. To weźcie, Michaśka, tam jest latarka na górze.
No nie, nie no, nie jest jakoś strasznie jasno.
Nie, no jasno jest jeszcze.
Nie. O!
Chodźcie, tu na plac zabaw?
A my sobie tędy.
No tu jest fajnie, co?
No. Ja rozbujam nas. A tu jest drugi plac zabaw. No. Tak pamięć.
A gdzie cię latarki?
Nie.
Masz, Miaśka, chcesz?
No.
Tośka ma? To bierzcie.
Nie, właśnie nie wziąłem.
Nie brałaś?
Nie, nie wziąłem.
Masz, Miaśka, latarkę.
Zapomniałam. Miśka, gdzie to się włącza?
Tu.
Wow. Aha, tu, dobra.
No, Tośka jest uzbrojona już <laughs> jak górnik. Pokaż mi, Jaśka, się. O, jakie światło.
Siedzę.
Co jest?
Dobra, ja nam siedzę pod nogę, a to przed siebie.
Dobra, prowadźcie.
Ale stój, nawet to chyba można włączyć takie coś. Wow.
Powodzenia, dyskoteka. To chodźcie, idziemy szukać tego miejsca, gdzie będzie to jedzenie rano.
No ja dobra. Można. Znaczy to można sobie w dół paść, możesz sobie iść. A to ci tu, kurde, o, tla.
No i co, fajne, nie?
Ej, ja idę. Mhm. Muszę się na niego włożyć.
Ale baje.
Ej, czekaj. Tutaj.
Mokre czy suche?
No słuchaj, oczywiście.
Suche.
Ja sobie idę od tej strony, bo jest niższe.
Tośka się zamkła jak ta. Jak fasolka szparagowa.
Bye, bye.
Jakiś pomost. Ulala.
No.
Nieźle, nie?
No właśnie. Wow.
Posiedź na wodę. Widać ryby?
Nie.
Nie, takie zielone.
Normalnie taki pokaz.
Dobra, chodźcie, sprawdzimy gdzie...
Patrzcie to. Hejcio, hejcio.
Co jest?
To hejcio jest.
Uuu.
No czad.
<laughs> Chodźcie.
Dobra, ja sobie zniszczę.
To idziemy szukać dalej naszego miejsca docelowego.
Tak. Potem wracamy do domku. I będzie impreza.
Tak, potem wracamy do domku. Imprezka będzie?
Będzie imprezka na górze.
Tak, musimy sobie przygotować, tak, na górze, w naszych pokojach.
Tylko że nie było piccolo.
No trudno, nie było piccolo, będą
Nie było piccolo.
No to jest
lemoniady.
Ale ja mówię, trzeba było kupić.
badziewna Biedronka.
Ale lemoniady macie.
Mamy.
No mamy i wodę.
Mamy tymbarka, lemoniadę i pianki i żelki.
No, to już jest dużo. Jeszcze chrupki.
I chipsy.
I jeszcze chrupki. I jeszcze
O,
Chrupki i chipsy.
mamy...
właśnie, bo chrupki jeszcze im powiedziałem, żeby sobie kupiły.
Tak. I taką pakę. I myśmy ją pasami.
To są takie kukurydziane.
Pasami ją
Co?
No.
obwiązałyśmy.
Tu chyba śniadania w tym.
Tutaj.
Wow.
No tak mi się wydaje.
Okej. Możemy wracać, nie?
O.
Tutaj. Właśnie, ej, oni muszą Ej, czemu?
A tu już tak zobacz, jak pachnie.
Ładnie.
Nie.
Pokaż.
Pomachaj sobie.
<laughs>
O fuj, ale tam przy naszym domku ładnie było.
Tam przy tym wejściu, no.
To idziemy do naszego domku.
Ładnie było.
A tam by może się
Ej, patrzcie to. Róże chyba.
Nawet się można opalać teraz.
Chyba róże.
A o której planujecie jutro wstać?
8 może.
A nie, 9:00.
No to jest 9, żeby się też dało ogarnąć w 45 minut, nie?
Mhm. Dla kropki nie.
Okej, ja idę po swojej kropce, okej? Do naszego domu ładnie pachnie, bo
Okej, świecę hostem. Hejka.
Oho. O.
Siema.
Co to za gra?
To jest...
A! Dobra,
Ula quiz.
Skóra. Czyli to jest łóżko Tosi?
Mhm.
No, moje łóżeczko.
A tu Michaśka, matko, co tu jest?
Tu mamy Aha, kinderkę sobie schowałam tu.
Bagietek jakiś. Mhm. Ale fajnie tu jest na górze.
No, tylko że trochę tu trzeba uważać tu.
Ja bym tu mógł spać.
I tu każda ma światełko i Miśka rządzi.
A każda ma swoje? Nie.
Miśka rządzi włącznikiem.
Jaśka ma. Aha.
<laughs>
Fuj, Boże, gdzieś tam potem się nie robić zębów waszą.
Ła.
Czemu? No to.
Czyj tu jest ręcznik?
Nie wiem. Fuj. Tam są czyste ręczniki.
Fuj.
Nie, to nie wiem.
Jak to? To nie jest czysty przecież, one w ogóle nie były ruszone. Nówka nieśmigana. Dobranoc.
I ej, ej, ej! Jak dobranoc?
A jakie dobranoc? Jakie to...
My dopiero nagrywamy się mówiłeś?
No to sobie wyjdźcie spać, a my sobie jeszcze wiesz.
No i my nie idziemy. My będziemy się nagrywać.
Nie idziesz spać, Michaśka?
Nie. W ogóle wiecie, która jest godzina?
No właśnie, która jest godzina?
Ja idę spać.
8:06.
O matko, ja już bym w domu spał tej godzinie.
Mamy na 9:45.
Na którą mamy?
Na 9:45 do 10:30.
Dzień doberek, reniferek.
No wiem.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak się spało, dobrze?
No.
A gdzie Michaśka? O, i nadciąga.
I wygodno.
Michaśka.
No ładnie.
Ale zimno trochę.
Zimno? Nie, ale ładna pogoda będzie. Popatrz, jakie niebo się robi ładne. Mam wrażenie, że tu byłyście wczoraj, co?
Byłyśmy.
Kręci się to cudo? To siądźcie, ja was pokręcę.
Dobra. Do tyłu.
Ej, jeszcze go nie oglądałyśmy Strawberry Fields Forever.
It's forever.
Berek. Berek.
Berek, jak się spało?
Niedobrze, a tobie?
Bardzo dobrze, ale w tych namiotach nie spałam. Ja mam Berka?
To nie są namioty, to jest tipi.
Mareczek jest najbliżej.
To jest tipi, zgadza się, Michaśka? Tosia?
A tu są toalety.
A tam jeszcze też są.
A to myśmy tam były właśnie dookoła. Pychotka.
Michaśka.
A patrzcie, co mamy na deser.
Tam jeszcze można iść, tam jeszcze, tam coś
Przygotowane owocki.
Co Tosia mówi?
jeszcze. Tam jeszcze coś. A teraz nie ma kolejki.
No bo musimy mieć...
Nie ma kolejki już?
No nie ma kolejki, no.
Nie ma.
Ale ogólnie to jest spora kolejka.
O, mama prawie.
Musimy się dobrze najeść, żeby mieć siłę na atrakcję.
O, jeszcze jogurt został. A to jest mój jogurt.
Ja już wiem. Twój jogurt?
No.
No, Marek?
Dobra, dziewczyny, idziemy, co? Bo 11 dochodzi.
No, dajcie nam chwilę odpoczynku.
Chwila odpoczynku. Gdzie one są? Michaśka?
One są na hamaku.
Proszę. Tu plecak, torba, walizka. Michaśka, halo. My już idziemy, już wszystko wyniesione z pokoju.
No o to chodziło. Mój plecak?
Jaki plecak?
No i z brokatem taki.
Nie ma plecaka.
Miała. Taki inny jest, tam jest na górze.
Nie, nie ma. No a dom zamknięty, klucz oddane. Trudno. Zostaje plecak w tu, na miejscu.
Wiem, że żartujesz.
Ja nie żartuję.
A tam jest za walizką twoją. Żarcik! A my teraz byliśmy na hamakach i to się ja tak myślę, to my jestem się w bobo.
A błysk. Co?
W bobo, bo się tak zwinęło.
Co to jest bobo? A, w tą.
Motyl.
Motyla. Nie, to bardziej mi się to kojarzy z tą, z fasolką. O, fasolka.
Jak chcecie kolejny wakacyjny odcinek z Tosią, to zostawcie łapki w górę. To na razie, pa!